Co się będzie działo w dzisiejszym odcinku? Zobaczymy, jak dwa razy nie wyszło mi wzięcie pociągu, ponieważ mam złą godzinę nagrywania i dwa razy mnie wywali. Ale chociaż w tym drugim razie minimalnie przejedziemy. Miłego oglądania życzę. Cześć, cześć. Siemanko, siemanko, z tej strony Piotrula. Zapraszam Was do przejazdu pociągiem MPE Hanna. Czas wydaje się dobry, przynajmniej na odcinek. Jest godzina 15:26, kiedy to nagrywam. Jak ktoś coś je, życzę smacznego. Bardzo, bardzo zachęcam do subskrypcji kanału. Niedawno temu pojawił się bardzo ciekawy film dotyczący Nowego Jorku, Waszyngtonu. Tylko oglądając film o Nowym Jorku możecie się spodziewać bardzo ciekawych rzeczy, lecz na temat filmu o Waszyngtonie muszę jedno powiedzieć. Uważajcie na głośność. Mikrofon wcześniejszy miał przestery. Zatem ciągle korzystam z tego nowego mikrofonu. Mam nadzieję, że się podoba dźwięk. Teoretycznie już mi się zmieniło okno, ale to OBS tego nie widzi. Co jestem bardzo ciekawy, jak to działa. Ja już mi się okno zmieniło, ty. Nawet mogę wam pokazać. Ja już mam to okno ładowania. Tutaj za niedługo się pasek będzie pojawiał. Tylko ten widzi na daleko to okno. Ale nie mogę konkretnej aplikacji przechwycić. No coś się psuje, coś się psuje. Dobra, to będzie trzeba to nagrać na przechwytywaniu ekranu. Dobra, ładuje się już pociąg powinniśmy mieć przejęty. Rozłączono z powodu restartu serwera. Proszę Państwa, zdarza się. Dalej, ładuje dalej.
Co tu się właśnie dzieje? No restart serwera tak, jest w sumie o 15:24, czy tam no 30 zazwyczaj jest. <laughs> Łączny czas 30 sekund. Pozdrawiam. Dobra, w takim razie to nagranie teoretycznie nie ma sensu. Więc no, co mogę powiedzieć? Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się odcinek podobał. Za chwilę wleci następny. Hej, cześć, papa. Pa. Siemanko, siemanko, z tej strony Piotrula. Zapraszam was dzisiaj na Simraila. Lecimy se jakimś tam pociągiem. Przed chwilą próbowałem grać i mnie wywaliło, bo jest restart serwerów. PL1 ma chyba inny czas, prawda? UTC-8. Teoretycznie wolałbym nie latać na tych serwerach. Znaczy w sumie inty są dobre. Nie ma tu nic złego w tych intach. Co tu mamy za TLK-cza? Za długo, za długo. Edytka. Kończy sytuację. Hanna. No to tą Hanną, co mieliśmy wcześniej jechać. Może tym razem się uda. A jak ktoś coś je, życzę smacznego. Pamiętajcie, są wakacje, nawadniać się. Jest bardzo gorąco. Znaczy teoretycznie w nocy jest trochę lepiej, ale to tam wiecie. O, i mamy oto przejęty pociąg. To właśnie zapomniałem o jakie echo występuje. No ja nagrywam zewnętrznym mikrofonem, nie podłączonym pod komputer. Gdzie my jesteśmy? O, z Grodziska wyjeżdżamy.
Znaczy wyjeżdżamy. A dobra, dobra, to naprawdę będzie to krótka trasa. Mam przejętego Traxa na odległość aż do Warszawy. A Warszawa jest za niedługo. Mamy opóźnienie? A, no mamy. To takie trochę solidne. Ładnie brzmi dźwięk trąby tego Traxa. Dobra, teoretycznie można ustawić na 50% i tak mamy włączony tempomat. To co, moi kochani widzowie, oglądający ten odcinek, jak podoba wam się nowa barwa mikrofonu względem mikrofonu, który wcześniej wykorzystywałem? Z tym ultra przegłosem i tak dalej. Mam nadzieję, że się podoba. To jeszcze możecie napisać w komentarzu, jaką grę chcecie następną. Mamy dostępnego Simraila, w którego teraz gramy, MFS-a i możecie nawet jakieś szczególne miasto wybrać, w którym mam latać. Train Sim Worlda trójkę, Train Sim Worlda piątkę, zabawa w City Skylines, Transport Fever, próba Minecrafta, nie wiem, tworzenie mojego serwera, który powoli, bardzo, bardzo powoli się tworzy. Może zagranie w Forza Horizon, może ETS-a. Aczkolwiek ETS-a już praktycznie nie gram, tak samo w Forze, kierownicy mi się nie chce podłączać. Wy decydujecie. Co będziecie chcieli, napiszcie w komentarzu, postaram się to nagrać w najbliższej przyszłości.
Już teraz powinniśmy dawno wyjeżdżać z Warszawy Zachodniej. A jedziemy jeszcze do Józefinowa. Dojeżdżamy. Piękne kąty patrzenia. Ci też mają restart. No kurczę. Czy wszystkie serwery po kolei będą miały teraz restart? No to jest restart automatyczny, to człowiek nie zarządza. Znaczy też można, ale tu bardziej chodzi o fakt, iż to automaty zarządzają. No mają wkliknięte godzinę na tamten serwer o 15:24, ten serwer o 15:30. To się nagraliśmy. Co mogę powiedzieć? Drugi raz. Pozdrawiam i miłego dnia życzę. Z Bogiem.